Żyjemy w trudnych czasach. Często wmawia się nam, że białe jest czarne, a czarne jest białe. Nasze życie, nasza społeczność, nasza codzienność obarczona jest tym, że nie ma wartości. Kiedyś budowaliśmy swoje życie na przekonaniach, na wartościach. Jakie by one nie były, jaka by nie była nasza rodzina, to żyliśmy wokół nich. Dzisiaj oszukuje się, e, przeświadczając, że to nie jest moja prawa ręka, że to nie jest moja lewa ręka. Im dłużej będziemy o tym mówić, tym kłamstwo stanie się rzeczywistością. I tak jest z każdą wartością, którą rozbraja się na czynniki pierwsze i podważa się nią. Ja nie będę tutaj Ci mówił o polityce, nie będę Ci mówił, czy lubię owsiaka, czy nie, ale mówię tu o wartościach, które powinny być określone i które powinny być wartościowe. A jakie Ty masz wartości, to już Twoje zdanie, ale trzymaj się ich do końca. Powodzenia.